Ludzie dzielą się na takich, którzy mają wyniki i takich, którzy mają wymówki. Nasi uczestnicy naszego szkolenia mają ewidentnie wyniki. Wyniki w nauce. Teraz dbamy o to, żeby mieli też wyniki w prezentacji.
Nie idziesz na Robocopa.
Witam Państwa.
Szkolenie jest przeprowadzone w bardzo fajny sposób. Jest dużo ćwiczeń grupowych, przez co pierwszego dnia mogliśmy się też zintegrować.
Rzeczą, która bardzo mi się spodobała na tym szkoleniu, to fakt podkreślany bardzo często przez trenerów, że nie istnieje coś takiego jak wada w wystąpieniu publicznym.
Na tych warsztatach, zajęciach w taki sposób ekspresowy staram się przekazać bazowe rzeczy, które na pewno przydadzą mi się w czasie przemówienia.
Kto tak gada?
Szkolenie jest dla mnie niezwykle cenne, ponieważ jest to dla mnie jedyna swojego rodzaju szansa zobaczenia siebie oczami innych osób, tego, w jaki sposób się wypowiadam, nauczenia się prawidłowego oddychania, prawidłowej wymowy słów, po to, żeby móc wystąpić przed publicznością, zaprezentować coś, w czym ja jestem dobra, czyli naukę w sposób taki, aby wszyscy inni mnie zrozumieli.
Samo w sobie szkolenie jest chyba tym, co w przyszłości będzie skutkowało tym, że być może lepiej będę prowadziła zajęcia ze studentami, będę się lepiej prezentować podczas konferencji i też moje wystąpienia będą bardziej efektywne i lepsze.
Mamy takie doświadczenie już też z młodymi naukowcami, że kończą prezentację i puszczają tak zwany autokomentarz mimiczny, czyli dziękuję serdecznie.
Podczas takich 2 dni szkoleniowych koncentrujemy się głównie na 3 filarach. Na pracy głosem, na mowie ciała i na drobnych technikach wywierania wpływu. Czyli takie 3 podstawowe rzeczy, które decydują o tym, czy ktoś jest akceptowalny, ktoś jest przekonywujący, ktoś jest interesujący dla słuchacza. Jak wiadomo, jeżeli chodzi o popularyzację nauki, to jest niezwykle trudne, żeby przełożyć język naukowy na język zrozumiały dla przysłowiowego dwunastolatka.
Taka dama, a tak tam gada.
Na szkoleniu w dosyć zabawny, ale zarazem profesjonalny sposób wskazano nam różne sformułowania, wyrażenia, które wypowiadaliśmy w niewłaściwy sposób.
Witam.
Uczymy się bardzo wielu przydatnych, wydawałoby się oczywistych rzeczy z zakresu mowy ciała, sposobów prezentacji, wymowy, bardzo różnych umiejętności, zdolności, które mam nadzieję pomogą nam w byciu lepszym naukowcem, byciu lepszym nauczycielem i byciu lepszym prezentującym.
Popularyzacja nauki jest niezwykle ważnym elementem i trzymamy za wszystkich kciuki, wszyscy radzą sobie bardzo dobrze, natomiast niech zwycięży najlepszy.
Do prezentacji finałowej takie szkolenie przygotowuje nas naprawdę idealnie. Dziękuję, że mogłam wziąć udział w takim szkoleniu.
Okej, można jeszcze raz.
Proszę Państwa, na pewno będzie dobrze.